Kochani uczniowie, nauczyciele, pracownicy szkoły oraz wszystkie osoby z nią związane. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy bardzo serdecznie w imieniu własnym oraz całego samorządu uczniowskiego życzyć Wam spokojnych, radosnych i magicznych świąt. Niech ten czas spędzony z bliskimi będzie dla nas czasem odpoczynku, namysłu i przemyślenia pewnych kwestii.
Przede wszystkim chcielibyśmy Wam życzyć świąt wesołych, spokojnych, spędzonych z kochającą rodziną, zajadając pierogi i popijając je barszczem. Poza tym kozackich prezentów jednak też pamiętajmy, że to nie o prezenty w ten piękny czas chodzi. I obyście w końcu spotkali świętego Mikołaja osobiście. I pamiętajcie, święty Mikołaj istnieje, nie dajcie się propagandzie, zawsze wierzcie w swoje marzenia. I nawet jeśli jakiś czas temu pokłóciliście się ze swoimi rodzicami o nieposprzątany pokój lub niewyniesione śmieci, zakopcie topór wojenny, zaśpiewajcie razem kolędę z Polsatem w tle, podzielcie się opłatkiem i spędźcie ten piękny okres tak jak trzeba.
Na koniec apeluję do wszystkich uczniów. Odłóżcie książki. Ten okres jest okresem dla rodziny i bliskich. Naukę poprawicie po nowym roku. Teraz czas na radość i świętowanie. Razem życzymy Wam wesołych świąt.
Wesołych świąt!